Cześć, jestem Julka i od 3 lat mieszkam w Sztokholmie, a na tym kanale opowiadam o moim życiu w Szwecji. A dzisiaj zapraszam Was na film o mojej magisterce w Sztokholmie. Herbatka w dłoń i zaczynamy. Na końcu opowiem Wam, co studiowałam i gdzie, dlaczego się zdecydowałam i bardziej moją wersję historii, a na początku zaczniemy od takich bardziej organizacyjnych spraw, powiedzmy, czyli jak wygląda rekrutacja, jakie są terminy, jakie są koszty, gdzie szukać informacji i wszystkie takie inne rzeczy. A więc najważniejsze pytanie, gdzie aplikować, gdzie szukać informacji o tych kursach magisterskich, o magisterce, o studiach magisterskich. A więc strona nazywa się University Admission. Podlinkuję Wam w opisie też. I na tej stronie możecie znaleźć wszystkie informacje, które potrzebujecie, czyli zarówno jakie są te studia, jakie są kierunki, jakie są deadline'y, jak w ogóle założyć tam konto, jakie są informacje potrzebne, wszystko, co tylko chcecie, co tylko potrzebujecie. Jeśli jesteście ogarnięci, to znajdziecie sobie na tej stronie wszystkie informacje. I tak jak tu widzicie, przy każdym kierunku znajdziecie linka, który odsyła Was bezpośrednio do strony kierunku na uniwersytecie, gdzie znajdziecie jeszcze więcej informacji o kierunku, który Was interesuje. Jeśli chodzi o terminy, to terminy są zdecydowanie wcześniej niż w Polsce. I ja dlatego musiałam czekać rok na kolejną rekrutację, ale o tym na końcu. Tutaj macie terminy rekrutacji, jeśli chcecie zaczynać studia normalnie tam w wrześniu, czy tam chyba w sierpniu się zaczynają te studia, czy troszeczkę wcześniej. Tak jak widzicie, do 15 stycznia musicie złożyć te papiery, czyli jeszcze macie czas, słuchajcie, jeszcze macie czas. Z dokumentów, które są potrzebne. To w moim przypadku i wydaje mi się, że w większości przypadków jest bardzo podobnie. Możecie sobie jeszcze sprawdzić co do kierunków konkretnych, ale wydaje mi się, że tak jak powiedziałam, w większości przypadków są tu potrzebne te basicowe dokumenty, czyli na pewno dowód tożsamości, dowód obywatelstwa, czyli paszport. Nie wiem, czy może być to dowód, nie sprawdzałam. Na pewno dyplom z studiów licencjackich przetłumaczony na język angielski. U mnie na UJ można było dostać po prostu dyplom po angielsku, więc ja nie musiałam tego akurat tłumaczyć. Nie wiem, jak to jest na wszystkich uczelniach. Jeszcze do tego suplement do dyplomu z rozpisanymi przedmiotami <laughs> ze studiów. I ja to już w moim przypadku musiałam ten suplement tłumaczyć, ale to jest koszt 100 zł, 150 zł u tłumacza przysięgłego. No i ostatnia rzecz to jest certyfikat językowy, natomiast tutaj, jeśli macie zdaną maturę rozszerzoną z języka angielskiego, jest to wystarczający dowód tego, że znacie ten język. Można też mieć te IELTS, czy tam TOEFL, czy tam nie wiem, jak to się te rzeczy nazywają. Wydaje mi się, że oni też je akceptują, ale Matura rozszerzona z polskiego też wystarczy. Ja nie wiem, czy ja to powiedziałam, chyba tego nie powiedziałam, ale te studia magisterskie są w języku angielskim w Szwecji. Tak. Następna część. Jak wygląda to finansowo? Zarówno rekrutacja, jak i całe studia w Szwecji są darmowe dla obywateli Unii Europejskiej, a my jako Polska jesteśmy w Unii Europejskiej, także te studia są darmowe. No i wtedy oczywiście zostają koszty takie jak mieszkanie, takie jak życie, jedzenie, transport i tak dalej, ale o tym mogę popowiadać w oddzielnym filmie, także jeśli chcecie, to dajcie znać. Co więcej, w Szwecji jest coś takiego jak CSN. Ja nawet nie wiem do końca, od czego to jest skrót, ale CSN to są takie stypendia dla studentów i obywatele Szwecji mają z automatu, z marszu, masz pieniądze, studiuj. I to jest 13 tysięcy koron. Znaczy tam jest tak, że jest część, która jest grantem i część, która jest pożyczką studencką, która jest bardzo nisko oprocentowana, więc ona się bardzo opłaca. I większość moich takich szwedzkich znajomych, którzy studiują, korzysta właśnie z tego CSN. Jak nie jesteście obywatelem Szwecji, to też możecie dostać ten CSN. Tylko wtedy musicie pracować między 10 a 19 godzin tygodniowo, czyli to jest tak mniej więcej pół etatu. Ja pracowałam 2-3 dni w tygodniu, nie? I było git. Także ja wtedy miałam trochę pieniędzy od rodziców, trochę pieniędzy z tej mojej pracy takiej weekendowej i trochę pieniędzy z tego grantu i było spoko. Polecam. <sighs> Boże, ja tak szybko gadam, mam nadzieję, że jesteście w stanie mnie zrozumieć. No i przechodzimy do następnego punktu, jakim jest życie akademickie, powiedzmy. Porównując kulturę akademicką, nie wiem, czy mogę to tak nazwać, ale jak się wykładowcy zwracają do studentów, jaki jest w ogóle vibe i tak dalej, to porównując do Polski jest to dużo bardziej lightowe. Ale wydaje mi się, że to jest generalnie kultura, jaka jest w Szwecji, że nie ma tam za bardzo takiej odczuwalnej w relacjach międzyludzkich hierarchii. I o co mi teraz chodzi? Że ja pamiętam, jak ja na licencjacie na UJ miałam nauczycieli, znaczy wykładowców, do których jak nie powiesz pani, panie profesor, to musisz wyjść, bo oni są profesorem i masz się tak do nich zwracać. A w Szwecji ja do wszystkich moich wykładowców, nauczycieli mówiłam per ty. I generalnie są tacy bardziej ludzcy, nie? I wydaje mi się, że to też wynika z takiej work-life balance i takiego chillu, jaki Szwedzi w sobie mają. U nas zajęcia były w takich blokach. Wiem, że na różnych uczelniach to wygląda troszeczkę inaczej, ale u nas my mieliśmy zawsze zajęcia od 9 do 12, godzina przerwy, a od 13 do 16 i ani minuty dłużej, czasami nawet krócej. I w Szwecji na studiach wyższych bardzo duży nacisk kładziony jest na projekty grupowe, na pracę w grupach, na jakąś kolaborację, na rozwijanie jakichś rzeczy i tak dalej, co Oczywiście ma swoje plusy i minusy, ale jednak porównując do polskiego systemu nauczania, gdzie masz pierdylion przedmiotów i pierdylion kolokwiów i pierdylion egzaminów, jest to troszeczkę łatwiejsze, prawda? Znaczy przynajmniej dla mnie było. Ale też wiem, że to zależy od kierunków, że tam czasami są jakieś większe egzaminy i tak dalej, no ale ja mówię z mojego doświadczenia. Co ciekawe i co też było dla mnie zupełnie inne od tego, jak mi się studiowało w Polsce, jeśli mieliśmy jakiś assignment, jakąś pracę do napisania, jakieś tam zaliczenie grupowe czy cokolwiek innego, to normalnie w planie lekcji zamiast tych zajęć od 9 do 12, 13 do 16 mieliśmy przeznaczony czas na pracę na assignmencie, gdzie w Polsce w ogóle to nie miało miejsca. Ja miałam zajęcia od 8 do 20 i jak miałam coś do zrobienia, coś do nauczenia się, to tam, wiesz, po nocach siedź albo w weekend, albo znajdź sobie swój własny czas. To też dużo mówi o tym, jakie Szwedzi mają podejście i jak to wygląda w praktyce, nie? No bo te studia dla nich to jest trochę taka praca. Ja na moich studiach nie miałam żadnych egzaminów takich pisemnych. Wiem, że w roku po mnie to się zmieniło, bo mój kierunek był dosyć takim świeżym kierunkiem i w następnym roku już tam były jakieś egzaminy, ale ja miałam light. Ale w Szwecji też mają coś takiego jak sesja, to się u nich nazywa tenta i tam też są egzaminy. Tylko, jeszcze co ciekawe, to ja w Polsce miałam tak, że miałam 7 przedmiotów naraz, czy coś takiego, a w Szwecji na studiach miałam jeden przedmiot, się skończył, następny przedmiot. I tam właśnie zaliczenie na końcu tego jednego przedmiotu, więc to też było dużo wygodniejsze. Jeśli chodzi o oceny, w Szwecji jest system fail, pass and pass with distinction, czyli niezaliczone, zaliczone, zaliczone z wyróżnieniem. I do tego, oprócz tych stopni, my przy każdym assignmencie, przy każdym cokolwiek musieliśmy zrobić, co było oceniane, mieliśmy tabelkę i ta tabelka była jeszcze przed złożeniem, w sensie zanim się składało ten assignment. I w tej tabelce było dokładnie napisane, za co jest pass, a za co jest pass with distinction, więc można było z tą pracą się wpasować troszeczkę w to, jak oni oceniają, co też było dużym ułatwieniem. W Szwecji też jest dużo większy nacisk na takie życie studenckie, przynajmniej w moim odczuciu. I więc mieliśmy dużo jakichś klubów takich uniwersyteckich i to nie tylko naukowych, ale też takich, wiecie, życiowych. Ja na przykład byłam w dwóch klubach i jeden z nich to był taki technologia żywności, coś takiego, a drugi klub to był Spex i to w ogóle o tym też mogę Wam trochę więcej popowiadać, bo ja się wkręciłam totalnie. Więc Spex to jest forma szwedzkiego teatru studenckiego, który ma w sobie takie części improwizacyjne. No i ten klub, do którego ja należę, to miał zarówno część, gdzie mieliśmy tylko sesję improwizacji, co ja w ogóle I love it. I do tego właśnie tą sztukę. Ja w jednej sztuce grałam, to był super czas, świetnie się bawiłam, także polecam. No i generalnie większość moich znajomych właśnie gdzieś tam należała do jakiegoś klubu, do jakiejś aktywności poza zajęciowych. I też było dużo sportowych zajęć, bo Szwedzi też bardzo duży nacisk kładą na sport. Więc na uniwersytecie była siłka, były zajęcia sportowe. Jeśli byłaś studentką, to też mogłaś prowadzić takie zajęcia sportowe i mieć za to płacone, to też jest spoko. No i generalnie dużo różnych rzeczy do robienia poza szkołą. Więc jeśli chodzi o moją historię, to ja studiowałam wcześniej dietetykę na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. I ja, jak się te studia kończyły, to miałam takie, bo co ja mam ze sobą zrobić? I w czasie tych studiów i jeszcze też w gimnazjum, razem z moją rodzinką wybraliśmy się do cioci wujka i ich córek w Sztokholmie. Po tym, jak ja dwa razy byłam w tym Sztokholmie, to miałam takie, o, fajnie tutaj w tym Sztokholmie. Więc wyrosła we mnie potrzeba i chęć wyjazdu na Erasmusa do Szwecji. Natomiast na UJ-cie w tym czasie, kiedy ja tam byłam, nie było możliwości wyjazdu na Erasmusa z mojego kierunku. Dlaczego? Nie wiem. Więc zaczęłam patrzeć na inne uczelnie, żeby pójść na inną uczelnię, żeby pojechać na Erasmusa. Ale wtedy miałam też takie myślenie, że kurde, dlaczego mam iść na gorszą uczelnię albo inną uczelnię, gdzie ja już znam UJ, tylko po to, żeby jechać na tego Erasmusa. I w tym momencie ja zaczęłam czytać i szukać, jak wyglądają studia po prostu magisterskie w Szwecji. I wtedy się dowiedziałam, że są za darmo, są w języku angielskim i to w sumie mnie przekonało, nie? I jak już znalazłam mój kierunek, bo ja studiowałam Master of Medical Science with a Major in Nutrition Science, czyli po prostu Nutrition Science, czyli po prostu nauki o żywieniu, tylko te nauki o żywieniu w moim przypadku były bardzo nastawione na pracę na uniwersytecie i na research, i na badania, i na doktorat, i w ogóle karierę naukową, co się okazało nie dla mnie, ale o tym też mogę Wam więcej opowiedzieć, jeśli chcecie. Także jak ja ogarnęłam, że mam taką możliwość wyjazdu na całe studia magisterskie do tej Szwecji, to miałam takie, no dobra, spróbujemy. Tylko że ja się ogarnęłam w kwietniu, czy tam jakoś tak, nie? Czyli jeszcze przed końcem roku akademickiego w Polsce, ale już po tym, jak był deadline, żeby składać na studia w Szwecji. Więc co zrobiłam? Stwierdziłam, to jest mój plan, ja to robię, czekam rok. I przeczekałam rok, popracowałam sobie, postudiowałam coś innego w Polsce, ale mi się nie podobało. Spakowałam manatki, wyjechałam. I jeśli chodzi o moje odczucia, to ja już tam trochę wcześniej powiedziałam, że było dużo bardziej lightowo i dużo bardziej tak człowieczo na tym kierunku i tak dalej, więc to mi się na pewno podobało. Ja miałam to szczęście, że w akademiku, w którym mieszkałam, poznałam bardzo dobrych przyjaciół. Ja teraz, mimo tego, że to już minęły 2 lata, ja cały czas mam kontakt z moimi przyjaciółmi z akademika i oni mi bardzo uprzyjemnili ten czas w Sztokholmie, bo z ludźmi na uczelni byłam troszeczkę dalej, chociaż teraz nadal też jestem przyjaciółką z jedną właśnie dziewczyną z magisterki, ale no jednak jak z kimś mieszkasz i to mieszkanie jest super, to jest dużo łatwiej. No i co ciekawe, w Szwecji na tych magisterkach, zarówno takich medyczniejszych, takich bardziej naukach ścisłych jak ja, albo takich bardziej inżynieryjnych, technicznych i tak dalej, jest bardzo dużo obcokrajowców, co wydaje mi się, że w ogóle nie jest rzeczą w Polsce. Ja nawet nie wiem, czy mamy jakieś kierunki magisterskie po angielsku. Pewnie są jakieś, nie? Ale no ja nikogo za bardzo nie znałam. A w Szwecji, no u mnie było 30 osób na roku, to 5 osób może 7, już nawet teraz nie pamiętam, było ze Szwecji, a reszta była z całego świata. Z Azji, mieliśmy nawet z Kanady dziewczynę, większość była z Europy, z Włoch, z Grecji, z Hiszpanii, z Norwegii. No, bardzo tak multikulturowo. Nawet oprócz mnie były dwie dziewczyny Polki. Jeśli jakimś cudem to oglądają, to pozdrawiam. No ja miałam więcej czasu dla siebie na tych studiach niż na studiach w Polsce. Ja na studiach w Polsce, jak byłam, to też pracowałam tak weekendowo. No ale ja wtedy w ogóle nie miałam ani trochę czasu dla siebie, to było straszne. A tutaj w Szwecji, mimo tego, że normalnie miałam zajęcia, normalnie też pracowałam 2-3 dni w tygodniu, to dało się to na luzie pogodzić. I ja jeszcze miałam czas, żeby sobie gdzieś wyjechać czasami, polecieć na weekend do jakiegoś innego kraju, albo żeby iść do teatru, albo żeby iść do kina, albo żeby robić cokolwiek innego. I do tego miałam też czas na moje aktorzenie. I moje studia wyglądały tak, że na pierwszym roku, bo moje studia i wszystkie studia magisterskie trwają 2 lata. I na pierwszym roku mieliśmy zajęcia, a na drugim roku można było wybrać, czy się chciało mieć cały rok pracy magisterskiej, czy na przykład pół roku pracy magisterskiej i do tego jakieś kursy. Ja zdecydowałam, że wybiorę cały rok pracy magisterskiej, bo ja jeszcze w tym czasie myślałam o doktoracie, co się potem zmieniło drastycznie, ale to też jest inna historia. Także jeśli byście chcieli, żebym opowiadała coś więcej o mojej karierze naukowej, to dajcie znać, to też mogę nagrać taki film. Jak wyglądała taka magisterka? Ja normalnie byłam w w grupie naukowej na uniwersytecie. Moja grupa się zajmowała bioinformatyką i badaniem chorób metabolicznych. Ja się głównie skupiałam na niealkoholowym stłuszczeniu wątroby i dlatego mogłam być w tej grupie właśnie, że ten projekt był związany z jakąś chorobą, która jest dietozależna. Przez rok pracowałam, potem mieliśmy obrony, tak jak w Polsce bardzo podobnie. No i tyle, udało mi się. Mam tytuł magistra. Jestem oficjalnie mądra. Także generalnie, jeśli miałabym powiedzieć, czy żałuję, czy nie żałuję, czy zrobiłabym to jeszcze raz, to nie żałuję, zrobiłabym to na 100% jeszcze raz. Zrobiłabym to jeszcze 1000 razy. Mi się ogólnie generalnie Szwecja spodobała, mega mi się spodobała od tamtego czasu i no mieszkam. Lubię, żyję. Muszę się tylko szwedzkiego nauczyć. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie subskrypcję i lajka. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. Ja z chęcią nagram więcej, bo też do końca nie wiedziałam, co mówić i tak dalej, nie? Bo to jest mój drugi filmik na tym kanale i pierwszy taki gadany. Także jeżeli chcielibyście wiedzieć cokolwiek więcej, to zapraszam. Ja z chęcią pogadam.